Obiady czwartkowe z Konopnicką to projekt mający na celu uczczenie suwalczanki, wybitnej poetki polskiej, poprzez włączenie się do obchodów Roku Marii Konopnickiej w sto osiemdziesiątą rocznicę jej urodzin i popularyzowanie jej biografii oraz twórczości poetyckiej wśród suwalczan, wzmocnienie aktywności kulturalnej i artystycznej amatorów, suwalczan w różnym wieku, w tym osób z niepełnosprawnościami i starszych, promocję suwalskich twórców, działania edukacyjne w stosunku do młodzieży oraz promocję młodych talentów z regionu. Projekt był realizowany w okresie od dwudziestego szóstego maja do dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Organizatorem była Fundacja Art S O S w Suwałkach, współorganizator Biblioteka Publiczna w Suwałkach, dyrektor Maria Kołodziejska, pracownik oddelegowany Piotr Kuczek, przy wsparciu finansowym Urzędu Miasta Suwałki. Projekt zawierał czternaście aranżowanych scen balkonowych lub salonowych w budynku na ulicy Chłodnej w Suwałkach, uroczysty finał oraz naddatek w postaci koncertu na wyspie. Sceny odbywały się w sekwencji cotygodniowej. Raz zdarzyły się dwie w ciągu jednego dnia, w odstępie dwóch godzin, koncert na wyspie na zalewie Arkadia i scena w saloniku. Łącznie zrealizowano szesnaście wydarzeń kulturalnych. Artystyczna treść scen łączyła kilka domen kultury. Dominatę stanowiła prezentacja biografii i poezji Marii Konopnickiej, przeplatana muzyką klasyczną, filmową, popularną, jazzową, bluesową, a nawet romską. Warto odnotować prezentację suwalskich poetów, w tym promocję debiutanckiego tomiku wierszy osoby zauważonej na konkursie poetyckim Fundacji Art S O S. Wydanie tomiku sfinansowano z budżetu miasta Suwałki przez prezydenta Suwałk pana Czesława Renkiewicza. Stałym elementem spotkań było śpiewanie przez zebranych patriotycznej pieśni Rota, słowa Maria Konopnicka, muzyka Feliks Nowowiejski. Na etapie końcowym do projektu włączono również malarstwo oraz wystawę prac suwalskich rękodzielników. Osoby realizujące projekt to Alicja Roszkowska, szefowa Fundacji Art S O S, przygotowanie i prowadzenie wszystkich spotkań, Małgorzata Wojdełko, współudział Stanisław Roszkowski, Ewa Czarniewska, Krzysztof Mierzejewski. Inscenizacje i koncerty obejrzało łącznie bezpośrednio i online około pięć tysięcy czterysta osób. Należy dodać jeszcze przypadkowych przechodniów, którzy zatrzymali się na chwilę zainteresowani wydarzeniem. Wykonawcami było czterdziestu profesjonalistów, ale także dwudziestu amatorów suwalczan, którzy dostali szansę prezentacji swoich umiejętności. Amatorzy deklamujący wiersze Marii Konopnickiej, sześciu dorosłych i ośmioro dzieci. Udział wzięli także plastycy, dwie malarki, suwalczanka Jola Grabowska i Polka zamieszkała w Kanadzie Irena Zaraś. Swoją twórczość prezentowali suwalscy poeci Zbigniew Tanajewski i Jarosław Krukowski, rękodzielnicy suwalscy Alicja Wasilewska, Jarosław Krukowski i Joanna Sustowska zaprezentowali swoje wyroby.
Po roku pobytu Anusi u nas, tak byliśmy oswojeni z całym martyrologium, żeśmy o wyrwanych językach, rozpalonych kleszczach, plecach dartych pasami ze skóry i piłowanych ciałach rozprawiali jak o chlebie z masłem. I gdyby które z nas spotkało świętego Dionizego, idącego z własną uciętą głową pod pachą, myślę, że nie bardzo byłoby zdziwione.
Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję pozabijam i pokraję.
Anim ja nie duch najmilsza, anim ja nie duch, żebym ciebie zdmuchnął z ziemi. Mhm. Wąską ścieżyną, co wije się wstęgą, między pólkami jęczmienia i żyta, szedł blady, nędzną odziany siermięgą, wolny najmita. I nigdy wyraz nie był dalszym treści, jak w zestawieniu takim urągliwym, nigdy nie było tak głuchej boleści w jestestwie żywym. A rok ten był ciężki, ulewa smagała srebrnym swym biczem wiosenne zasiewy i ziemia we łzach zaledwie wydała słomę a plewy. Z chaty, za którą zaległy podatki, wygnany nędzarz nie żegnał nikogo, tylko garść ziemi zawiązał do szmatki i poszedł drogą.
Gonna take a sentimental journey, gonna set my heart at ease, gonna make a sentimental journey to renew old memories. Got my bed, got my reservation, spent each dime I could afford, like a child with any.
I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, Believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say.
They told me it was over when I saw you and her talking. Something deep down in my soul said, cry, girl. When I saw you and that girl walking around. Ooh, I would rather, I would rather go blind, boy, than I see you walk away from me.
Z nad ciemnej rzeki wiatr przylata i mglistych wspomnień woń przynosi. Pamięć maluje dawne lata, jak raj anielski dawni Włosi. Potem kask miecz i pęd podróży, płomień na ostrzu smukłej dzidy. Kiedy śpiewałem w latach burzy.
Nie myśl ino, chłopie, że to i dla ciebie ta jedna z tysiąca, co wschodzi od boru, jako promień słońca, to pana ze dworu. Mm. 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 A niżej ta druga ze złota szczerego, co nad stawem mruga proboszcza naszego. A trzecia, co w pobok rzuca snop ognisty.